Drodzy, chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić na weekend skupienia do Domu Świętego Maksymiliana Marii Kolbego w Gdańsku na ulicy Świętej Trójcy cztery. Od dziewiętnastego października, od godziny siedemnastej do dwudziestego pierwszego października do godziny piętnastej. Będzie to czas, niby można było powiedzieć, trzech dni. Krótki czas, ale myślę czas bardzo owocny. W tym czasie z jednej strony chcemy się zatrzymać na chwilę w tym pędzie naszego życia, by się zastanowić trochę, odbudować może swoją relację z Panem Bogiem. Z drugiej strony chcemy też trochę dowiedzieć się na temat odkrywania własnego powołania. Do czego Pan Bóg mnie powołuje, do czego mnie Pan Bóg wzywa w moim życiu. Jeszcze raz bardzo serdecznie Was zapraszam. Dom Świętego Maksymiliana Marii Kolbego w Gdańsku. Czekam właśnie na Ciebie. Z Panem Bogiem.